Bardzo sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak jesteśmy podatni na innych ludzi, jak jesteśmy podatni na social media, właśnie na to, co oglądamy i jak to na nas wpływa i jak ogromny chaos często wprowadza. Wielokrotnie próbowałam w swoim życiu takich rzeczy, że usuwałam swoje social media. Wielokrotnie odcinałam się od nich na kilka tygodni i wielokrotnie po prostu robiłam sobie takie czyszczenie umysłu, wietrzenie i bardzo dobrze to wpływało na mnie, dlatego że automatycznie łączyłam się ze swoim sercem, ze swoim ciałem i za tym, czego pragnę. I ja bardzo polecam, zwłaszcza osoby, które są w takim rozwoju głębszym, które szukają odpowiedzi na różne pytania i szukają swojej własnej drogi, to ja tutaj bardzo skłaniam i namawiam wręcz do tego, żeby po prostu powyłączać to wszystko i posłuchać trochę siebie wewnątrz. Kim jestem, dokąd zmierzam, czego chcę, czego pragnę i trochę oczyścić swój umysł i zobaczyć, jak wiele mądrości jest w tobie tylko dlatego, że po prostu siebie słuchasz. I nam się często wydaje, że kiedy nas ktoś zainspiruje, tak, na pewno potwierdzamy też swój sposób myślenia z innymi ludźmi, fajnie podłączamy się, jakby nie czujemy się tak samotni w tym świecie, kiedy widzimy, że coś z nami rezonuje, ale czasem to bardzo mocno może nas wręcz tak podłączyć do tej osoby, że już będziemy myśleć, jak ta osoba, działać, a tak naprawdę każdy z nas żyje poprzez własne doświadczenia, poprzez swój własny kierunek, poprzez to, co czuje, jak został w jakiś sposób ukształtowany. I tam tak naprawdę jest odpowiedź na wszystko i ta odpowiedź jest głęboko w nas i tutaj głęboko w sercu. I fajnie, że coś zainspirujesz się, ale mimo wszystko i tak wybierzesz swoją własną drogę, a czasem to, co posłuchasz i to, co zobaczysz, może wprowadzić ogromny chaos w tobie, że będziesz się wahać nad pewnymi krokami, decyzjami, nad pewnym kierunkiem. Dlatego ja osobiście postanowiłam, że mniej oglądania kogoś, a więcej siebie. I tam zawsze jest ta odpowiedź na wszystko.